W aktualnym wydaniu Flesza usprawnienia w referacie komunikacji. Startuje projekt dotyczący gospodarstw opiekuńczych. Nowy sprzęt w Zarządzie Dróg Powiatowych. Powstanie nowoczesny zakład opiekuńczo-leczniczy. W cyklu o starostwie promocja.
Od dziewiątego sierpnia bieżącego roku w referacie komunikacji działa system wspomagający obsługę interesantów, który ma na celu usprawnienie załatwiania spraw związanych na przykład z rejestracją pojazdów. Przed wejściem do referatu komunikacji interesanci pobierają bilet z urządzenia znajdującego się przy drzwiach. Bilet zawiera literę oraz numer. Nad wejściem umieszczony jest elektroniczny wyświetlacz, który wskazuje określony numer. Jeżeli numer na bilecie jest zgodny z numerem na wyświetlaczu, po usłyszeniu sygnału dźwiękowego interesant może wejść do biura w celu załatwienia sprawy związanej na przykład z rejestracją pojazdów.
Gospodarstwo opiekuńcze w powiecie tucholskim na bazie gospodarstw agroturystycznych rozpoczynamy świadczenie usług opiekuńczych dla osób starszych, niesamodzielnych już od początku przyszłego roku, ale teraz trwa nabór głównie gospodarstw, tych, które chcą rozpocząć świadczenie usług opiekuńczych i trochę rozglądamy się za osobami potrzebującymi, tymi, które zechcą być beneficjentami. Na pewno jest dobry moment, żeby zastanowić się, czy moje gospodarstwo może świadczyć takie usługi i w ten sposób powiększyć swoje dochody, bo to również ma być działalność gospodarcza, ma być to dodatkowy dochód dla gospodarstwa.
Zarząd Dróg Powiatowych w Tucholi zakupił głowicę niemieckiej firmy Mulak typu U M K tysiąc dwieście w kwocie pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Głowica jest lżejsza od poprzedniej o sto kilogramów, co przekłada się na efektywniejszą pracę, szybszą pracę pojazdu Mercedesa oraz dokładniejsze usuwanie traw.
Największym planem inwestycyjnym jest budowa nowoczesnego zakładu opiekuńczo-leczniczego na terenie działki, którą otrzymaliśmy aportem od gminy Tuchola, która znajduje się w pobliżu ulicy Sępoleńskiej. W tej chwili czekamy na wydanie decyzji o warunkach zabudowy, żeby przystąpić do projektowania tego zolu oraz na utworzenie tak zwanych map zapotrzebowania zdrowotnego, na podstawie których będziemy mogli ubiegać się o dofinansowanie unijne.
Wspieranie turystyki i kultury oraz promocja naszego regionu to ważne zadania realizowane przez Powiat Tucholski. Organizujemy też konkurs dla organizacji pozarządowych, współpracujemy z innymi samorządami, jesteśmy członkiem Kujawsko-Pomorskiej Organizacji Turystycznej. Wszystko po to, by jak najskuteczniej promować nasz powiat w województwie, w kraju i za jego granicami. Nasz wydział koordynuje działania na rzecz opracowania strategii rozwoju powiatu, współdziała przy tworzeniu strategii wojewódzkich i krajowych. Odpowiedzialny jest też za opiekę nad Powiatową Radą Działalności Pożytku Publicznego.
W wydziale przygotowujemy także materiały do flesza powiatowego, który możecie Państwo oglądać co piątek na kanale YouTube. Zachęcamy do subskrybowania flesza, aby być na bieżąco z tym, co się dzieje w powiecie tucholskim.